Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot, w szczególności witam wszystkie zodiakalne koziorożce w czytaniu ogólnym miesięcznym na czerwiec 2024 roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co się wydarzy u Ciebie w zbliżającym się miesiącu, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu, może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Ja serdecznie zapraszam również do moich innych materiałów. Pamiętajcie, że wszystkie moje czytania są dla Was. Moje kochane koziorożce, ja już nie przedłużając przechodzę sobie do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Moi kochani, po lewej stronie sprawdzimy sobie, co czeka Was w miesiącu czerwcu. Po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny. Bardzo często też się pojawia odrębna kwestia, mniej lub bardziej powiązana, połączona z tym, co po lewej stronie. Natomiast tuż przede mną w dolnej części ekranu będzie karta rada, czyli jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej sytuacji. Zaczynamy sobie, moi kochani, ósemką mieczy. Koziorożec w czerwcu. Koziorożec w czerwcu. Koziorożec w czerwcu. Paź kielichów. Szóstka mieczy. Paź pentakli. Szóstka buław. I trójka kielichów.
I rada. Jaka rada? Karta świata. Dobrze, moi kochani, przechodzimy sobie do waszego czytania. Zaczynamy sobie od ósemki mieczy, od pazia kielichów i, moi kochani, od szóstki mieczy. Ósemka mieczy jest to energia zamknięcia, ja to nazywam klatką własnych myśli, kartą klatki własnych myśli, zamknięcia i niewidzenia pewnych rzeczy, albo, moi kochani, zbyt pesymistycznego patrzenia na otoczenie, na swoją sytuację, ale co ciekawe, mamy obok bardzo dobrą kartę, bo jest to, moi kochani, karta pazia kielichów, jest to karta, moi kochani, wyznań, jest to karta także dobrego samopoczucia, jest to karta bardzo często przeprosin. Natomiast ostatnia energia jest energią tutaj szóstki mieczy, a szóstka mieczy, moi kochani, to jest karta wypłynięcia na spokojniejsze wody, tak? Spokoju, przemiany w życiu, tak? Zmian, które doprowadzają do tego, że jesteśmy spokojniejsi, a moi kochani, bardzo często też koziorożce mają skłonność do zamartwiania się i to tutaj widać. Ale karty pokazują bardzo ciekawe rzeczy. Po pierwsze, karty mogą mówić o tym, że w połączeniu tych dwóch pierwszych kart, o tym, że jakieś możecie w tym miesiącu mieć do czynienia z jakimś wyznaniem ze strony z zewnątrz, tak, którego się nie będziecie spodziewać. Czyli ktoś wam powie coś miłego na wasz temat, to też, moi kochani, może być na przykład flirt albo adoracja z czyjejś strony. Natomiast ta karta może mówić o tym, po pierwsze, że nie będziecie się tego spodziewać, a po drugie, że nie będziecie wiedzieli, jak się zachować. Bo możecie po prostu być zaskoczeni. Karty też, moi kochani, mogą pokazywać, że jeżeli w tym miesiącu będziecie mieli jakiś problem, to dzięki wsparciu z zewnątrz uda wam się uspokoić i znaleźć dobre rozwiązanie z tej sytuacji. No bo karty jasno pokazują. Ósemka mieczy, tak, karta mówiąca o klatce własnych myśli, o myśleniu o swoim życiu w kontekście ograniczeń, o braku zauważenia dobrego wyjścia z jakiejś sytuacji trudnej, stresowej, tak, z jakiegoś problemu. Obok jest ten paź kielichów. Paź kielichów, tak jak wcześniej powiedziałem, to jest wsparcie z zewnątrz, dobre słowo, ciepłe słowo, rada, a bardzo często też po prostu takie powiedzenie, wiesz co, jakoś to razem ogarniemy. Czyli to może być na przykład przyjacielska pomoc, przyjacielska rada, chociaż zaraz jeszcze jedną rzecz powiem. Natomiast ostatnia energia to ta szóstka mieczy właśnie, która mówi o tym, że dzięki tym dwóm, najpierw właśnie po pierwsze jest ten problem, drugie wsparcie, a później dzięki temu się uspokajamy, tak? Znajdujemy bardzo prawdopodobne, że z pomocą z zewnątrz wyjście z jakiejś stresującej dla nas sytuacji. Karty też, moi kochani, mogą w tym miesiącu mówić o tym, że jeżeli jesteście w relacji i w ostatnim czasie w ósemce mieczy no mieliście wątpliwości, czy ta druga osoba jest zaangażowana w relacji z wami, tak? Czy raczej widzieliście pesymistycznie to, co się pomiędzy wami dzieje, a także przyszłość tej relacji. Karty mogą tutaj mówić o tym, że partner mocniej się na was otworzy, tak? Że w paziu kielichów powie wam coś miłego, albo też i was przeprosi i dzięki temu nastąpi taki spokój pomiędzy wami, taka harmonia i też bardzo często szóstka właśnie mieczy jest to karta tak jakby taka karta brama, tak, nowego rozpoczęcia w tej relacji, tak, takiego z większą nadzieją, bo karta też szóstki mieczy to jest nadzieja na zmianę i też wypłynięcie na spokojniejsze wody. Moi kochani, karty też mogą, moi kochani, mówić o jeszcze jednej rzeczy, że bardzo prawdopodobne, zresztą to jest tutaj pokazane także w karcie świata, jako radzie, te karty mogą wskazywać na to, że może w tym miesiącu gdzieś wyjedziecie, tak, żeby uspokoić myśli, żeby się odseparować trochę od problemów właśnie dnia codziennego, które tutaj macie i po to, żeby też bardziej o siebie zadbać. Karty też mogą pokazywać, że na tą wycieczkę, na tą wyprawę, na ten urlop zabierzecie osobę wam bliską, tak? To niekoniecznie musi być partner, jeżeli jesteście sami, to może pojedziecie z siostrą, przyjaciółką, mamą, przyjacielem, bo tutaj też akurat jeśli chodzi o pazia kielichów, to on nie określa płci w ogóle. Dlatego, tak jak mówię, tutaj karty pokazują, że może być to miesiąc, w którym troszeczkę odsapniecie od problemów i karty też pokazują, że w tym miesiącu będziecie chcieli bardziej zatroszczyć się o siebie i o swój stan psychiczny, tak? Żeby tutaj pozwolić sobie na troszeczkę takiego spokoju. Dlatego, tak jak mówię, możecie albo w tym miesiącu planować jakiś urlop, albo też wyjechać na urlop, albo przynajmniej pozwolić sobie na przykład na jakiś weekendowy wypad za miasto z jakimś zaprzyjaźnioną osobą, tak to nazwijmy, z osobą, z którą czujecie się dobrze, bo o tym jest paź kielichów. Natomiast jeżeli chodzi o tło, tutaj mamy inną sytuację, inną energię. Trójka kielichów, szóstka buław i paź pentakli. Moi kochani, na pewno karty tutaj pokazują, że uda wam się w tym tygodniu, w tym miesiącu, przepraszam, w miesiącu czerwcu, bo mamy tutaj szóstkę buław, może po kolei. Trójka kielichów jest, moi kochani, kartą dobrej zabawy, cieszenia się, świętowania, bardzo często tak w pozytywie, natomiast w negatywie to może oznaczać na przykład relacje trójkowe albo mało lojalną osobę w waszym otoczeniu. Zaraz sobie do tego zresztą przejdziemy, do obu tych interpretacji. Szóstka buław jest to karta zwycięstwa, stania na piedestale, cieszenia się ze swoich sukcesów. Natomiast ostatnia energia, czyli paź pentakli, jest to karta planowania, jest to karta myślenia o przyszłości. Karty tutaj mogą pokazywać, że w tym miesiącu będziecie coś planować na przyszłość. Karty też pokazują, że coś Co sobie w tym miesiącu zaplanujecie, uda wam się, chociaż mam wrażenie, że nie do końca będziecie wierzyć w to, że uda wam się tą sprawę zrealizować, zakończyć. Natomiast uda wam się i będziecie tutaj świętować, będziecie się tym cieszyć, dlatego że jest to też tutaj podkreślone w szóstce kielichów. Karty, w trójce kielichów, przepraszam, natomiast karty mogą też pokazywać, że w tym miesiącu możecie planować jakąś imprezę albo jakieś świętowanie, albo dostaniecie zaproszenie na jakąś imprezę rodzinną, czy też od przyjaciół i możecie na przykład cieszyć się po pierwsze z tego zaproszenia, a po drugie planować, jak zorganizować sobie czas, żeby móc na przykład z tego zaproszenia skorzystać. Co do negatywów, powiem wam tak, może być sytuacja, w której ktoś w tym miesiącu będzie na wasz temat plotkował, bo nie spodoba się tej osobie to, że wam się coś w tym miesiącu uda. Dlatego, że jednoznacznie mamy planowanie, realizację planu i obok trójkę kielichów, czyli tak jak mówię, w negatywie, oczywiście dla części z was, jest to nielojalność w cudzysłowie przyjaciela albo osoby, która podaje się za przyjaciela, albo kogoś na przykład, kto udaje na przykład w pracy nam życzliwego, ale tak naprawdę jest na przykład zazdrosny, tak? I karty tutaj mogą pokazywać, że po prostu wam w tym miesiącu w pracy się coś uda i ktoś w waszym otoczeniu może być o to zazdrosny i niestety będzie próbował, no mówiąc brzydko, tak różnego rodzaju takimi manipulacjami, plotkami wam troszeczkę albo zaszkodzić, albo wam ten nastrój troszeczkę popsuć, tak? Poprzez to, że będzie tutaj mówił rzeczy raczej wam niepochlebne. Natomiast tak jak mówię, karty w tym miesiącu u was pokazują, że nawet jeżeli będą się pojawiały problemy, bo tutaj to jest pokazane, to wy będziecie znajdować najprawdopodobniej z pomocą osób trzecich, no bo nie możemy tego tutaj pominąć, że mamy tutaj tego pazia kielichów, z pomocą osób trzecich wyjście z tej sytuacji. I karty też, tak jak wcześniej już powiedziałem, pokazują, że w tym miesiącu możecie zdecydowanie mocniej chcieć zadbać o swoje dobre samopoczucie i o to, żeby troszeczkę odsapnąć od problemów dnia codziennego, od obowiązków, tak, żeby tutaj też podarować sobie troszeczkę spokoju, który jest pokazany tutaj w szóstce mieczy. I może to być, moi kochani, z tym związany jakiś wyjazd, wycieczka, albo też, moi kochani, bardzo często szóstka właśnie mieczy pokazuje naturę, tak, albo wodę, albo gdzieś wyjście, tak, więc karty tutaj mogą pokazywać, że w tym miesiącu po to, żeby się uspokoić, będziecie korzystali z kontaktu z naturą.
Moi kochani, zresztą wy jesteście trygonem ziemi, może być też tak, że na przykład lubicie ogólnie kontakt z naturą, może lubicie na przykład pracę w ogrodzie, tak, albo lubicie mieć, macie jakąś swoją działeczkę, grządkę i też lubicie w ten sposób odpocząć, tak, troszeczkę uspokoić myśli, pracując na przykład przy roślinach. Natomiast jeżeli chodzi o kartę Radę, mamy tutaj kartę świata. Karta świata jest kartą radzącą otworzyć się na nowe. Bo karta świata jest to, moi kochani, karta zakończenia jednego etapu i pójście w coś nowego. Więc karty tutaj po pierwsze mówią o tym, żebyście otworzyli się bardziej na nowe. Może jesteście bardzo mocno tak, że nie lubicie zmian albo boicie się zmian z dnia na dzień, tak? Zresztą no, koziorożce to też jest znak, który lubi mieć wiele rzeczy pod kontrolą, lubi też porządek, lubi też się spodziewać, co się wydarzy, lubi planować, tak? Lubi czuć się bezpieczny, bo bardzo często, jeżeli dzieją się rzeczy, których koziorożec nie przewidzi, to się po prostu stresuje, tak? Nie wie, jeżeli coś jest poza jego kontrolą, to zaczyna się martwić, jak się coś rozwinie. Natomiast ta karta mówi o tym, żeby z większym dystansem podchodzić do zmian. Pierwsza rzecz. Druga, jako że karta świata bardzo często też mówi o mobilności, o otwarciu się także na poznawanie nowych miejsc. Karty mogą tutaj właśnie w pewien sposób podkreślać, tak, rezonować właśnie z tą kartą szóstki mieczy i mówić o tym, że warto by było w tym miesiącu zrobić coś dla siebie i na przykład sobie pozwolić na troszeczkę spokoju w nowym miejscu, właśnie na łonie natury i na przykład gdzieś chociaż na chwilę pojechać, tak żeby uspokoić myśli. I warto tutaj na tą wyprawę wziąć jakąś zaprzyjaźnioną, bliską wam, życzliwą wam osobę, po to, żeby po prostu móc się przy okazji na przykład pośmiać, tak, spędzić z kimś miło czas. Żeby tu, moi kochani, też jest jeszcze jedna rzecz, o której mówią te karty. Jeżeli w tym miesiącu będziecie mieli problemy, nie zamykajcie się. Też mówcie osobom oczywiście zaufanym, jeżeli macie jakąś kwestię do rozwiązania, bo karty bardzo mocno tutaj podpowiadają, że będziecie mogli liczyć na wsparcie i radę osoby wam bliskiej. I ona też może wam pomóc uporać się z czymś, co będzie waszym zmartwieniem, bo o tym jest ósemka mieczy, tak? Dlatego, tak jak mówię, karty tutaj, jeżeli chodzi natomiast o tło, karty pokazują, że co prawda, po pierwsze możecie zrealizować jakieś zadanie, które sobie wcześniej zaplanujecie i będziecie tutaj świętować. Po drugie, może być tak, że albo będziecie sami planować jakieś wydarzenie, jakąś uroczystość, albo też dostaniecie zaproszenie na taką uroczystość i będziecie planować, jak skorzystać z tego, jak sobie poukładać pewne rzeczy, żeby móc z tego zaproszenia skorzystać. Karty też mogą właśnie pokazywać, ale to mówię, jest jedyna negatywna rzecz, o której te karty tutaj mówią, że w związku z tym, że w tym miesiącu bardzo prawdopodobne, że w kwestiach zawodowych, bo mamy jednak tu pentakle, albo w kwestiach finansowych coś wam się uda, ktoś wam może niestety, ale pozazdrościć, bo szóstka buław to jest stanie na piedestale, tak? Otwartość, cieszenie się z jakiegoś sukcesu, a obok mamy kartę która bardzo często mówi o braku lojalności, o plotkach i o tym, że ktoś tutaj, no <clears throat> nie najlepiej sobie radzi z tym, że my sobie dobrze radzimy, tak? Podobno niektórzy mówią, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie, inni, że prawdziwych przyjaciół poznaje się wtedy, jak sobie świetnie radzimy, jak w naszym życiu się układa, tak? Wtedy możemy sobie zweryfikować, jak sobie na przykład ktoś radzi z tym, że nam się powodzi na przykład lepiej. Dlatego też, tak jak mówię, komuś może po prostu być taką... Może być to dla kogoś po prostu problematyczne i ktoś nie najlepiej może sobie poradzić z tym, że wy w tym miesiącu będziecie mieli po prostu zawodowo i finansowo dobrą passę. Natomiast, tak jak mówię, po pierwsze, nie zamykajcie się na nowe, bądźcie otwarci na nowości, bądźcie bardziej elastyczni w tym miesiącu. Ta karta też mówi o tym, żeby sobie pozwolić na jakąś wycieczkę, tak, na mobilność, na to, żeby, moi kochani, nie siedzieć. Jeżeli macie problem, karty mogą tutaj po prostu podpowiadać, żeby na przykład wybrać się na spacer, tak, żeby próbować jakąś tą głowę swoją albo zająć czymś innym, tak, a jeżeli już chcecie, musicie coś rozwiązać, to nie myślcie sami w domu i nie nastawiajcie się negatywnie, bo o tym jest ta karta, tylko też jeżeli na przykład też bardzo dużo często daje po prostu wygadać się komuś. Zyskujemy inny punkt widzenia i możemy też zyskać rozwiązanie dzięki temu, że ta osoba pomoże nam go znaleźć. Moje kochane koziorożce, ja Wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją lub po prostu chcesz docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym życzyć Tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam, MarchMan Tarot.